Da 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 da. Witam ponownie i witam znów w kolejnym, bodajże trzecim, jeśli się nie mylę, odcinku z serii Let's Play Zagrajmy Retro Game NES. No, jak łatwo zauważyć, kolejny odcinek rozpoczynam tam, gdzie skończyłem poprzedni, czyli na swojej ostatniej śmierci, jak zwykle w zamku Króla Kupy. Czy mi się zdaje, czy tylko to tak troszeczkę niewłaściwie brzmi, zamek Króla Kupy? Bardziej poprawnie by było zamek Władcy Sedesów. Oh. Oh no you don't. <laughs> Za dużo tu tego ognia. Ha! Udało się, udało się. Chodź tu kupa, chodź tu kupa. No. O, zaraz cię usmażymy, zaraz cię usmażymy. Co w tym razem się zamienisz? Stawiam na chmurkę? Okej. Tego się nie spodziewałem. I po raz kolejny dziękuję ci, Mario, znowu mnie uratowałeś, mimo że nasza księżniczka jest gdziekolwiek indziej. Swoją drogą pytanie za milion punktów. Dlaczego Mario ugania się za tą księżniczką? Jeśli to w ogóle można... To, tak, to znaczy się ją można nazwać księżniczką. Co to jest za królestwo? Muchomorków? Grzybków? Jakichś żółwików? Sorry bardzo, stwierdzam oficjalnie, że Mario jest na ostrym głodzie. Że aż leci do swojego ulubionego dealera, żeby go nakarmił grzybkami. Mimo że po drodze znajduje miliony tych przeklętych grzybków. O! Poszczę ci kwiatuszek. I wszystko w akompaniamencie takiej słodko, słodko głupawej melodyjki. No trudno, żeby nie. W ogóle swoją drogą, czy ktokolwiek... No ile Mario może mieć lat? Tak plus minus. Dajmy mu pod 40. Wiem, nie wygląda na tyle, wygląda na dużo więcej, no ale niech będzie, że 40 lat. Kto, nie będąc na pewnych wspomagaczach, będzie słuchał na okrągło tak słodkiej melodyjki? Co, to już koniec? Jakoś tak lekko mi lecą teraz te poziomy. Nie jestem pewien, czy to dobrze. Tracę swoje zamiłowanie do niszczenia tej gry. Tak? Nie dosyć, że chcę ją przejść, to chcę ją jeszcze zniszczyć. Znaczy się być gniewny do niej. Przecież wszyscy kochają Mario, nie? To nie sztuka grać zadowolony w tą grę. Sztuka to jest zagrać tak, żeby być wnerwionym i czuć satysfakcję, że się ją przeszło. Chociaż to troszeczkę brzmi bez sensu. Maria nie da się nie lubić.
I ja też nie jestem wyjątkiem, uwielbiam go. Dlatego ten wnerw w niektórych sytuacjach musi być minimalnie wymuszony. O, właśnie. O. Tego mi brakowało. Nażar się gwiezdnego pyłu. Może to tylko moje takie spostrzeżenie, ale te chmurki wyglądają jak zęby. <laughs> Idealne wyczucie. A, miałem trafić w tego wychodzącego kartofla. Miło, do 3 razy sztuka. Chciałem trafić w jednego, trafiłem w całkiem innego. Pom, pom. <laughs> Już trzeci świat zaraz przede mną będzie. I nadal nie dostaję tych cholernych petard. Co tu trzeba O, w mordę, co to, szara strefa? Aż się chce zaśpiewać, choć pomaluj mój świat. Choćby na ten żółty i niebieski. Ale zawsze. O. I se kwiatek. No, o, boli. I to jeszcze przed czwartym. To nie wygląda dobrze, ale przynajmniej tu nie ma czegoś, co jest we wszystkich innych poziomach. Tak, nie ma żółwików, nie ma grzybków. Ani żadnych innych udziwnień króla Kupy. To tak właśnie mnie naszło. Skoro Kupa jest królem, a Peach księżniczką, to czy oni są jakoś spokrewnieni? Czy to no w sumie to jedno królestwo, nie? A, no to tyle, jeśli chodzi o brak wrogów. I stąd pierdy. O, nie, nie. Na milimetry. O. Znowu się konsolka bierze i odzywa. Wiecie, jaki jest największy minus grania na konsoli w takie stare gry? Plusów jest oczywiście całe mnóstwo, ale jest jeden wielki minus. Nie ma zapisu w dowolnym momencie. Jeżeli dostaję ten napis Game Over, to ja cholera muszę przechodzić całą grę od początku do końca, żeby znów to pozbierać. Jej! I to jest dobra wiadomość dla mnie.
Że ja mam kwiatka. Bo nie to, że muszę przechodzić na okrągło. Owszem, no nie ma problemu, kurde, Mario. Tak jak już zdążyłem stwierdzić, Mario to Mario. Ups. Prosto w zęby. Czy ja nie powinienem być odrobinę twardszy niż kupa? No nic. Trudno. Dawaj. Była kampania pij mleko, będziesz wielki, to teraz ja rozpoczynam kampanię jedz grzybki, będziesz wielki. Ups. Yep. I chusteczka. Wpadasz. A ja nie dosyć, że znowu ratuję tego przeklętego grzyba, żeby nie powiedzieć cholernego, to jeszcze jestem teraz mniejszy niż on. Wpadnę w kompleksy, no. Da, da, da. O, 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 o. Oż ty w grzyba, no. O, no to żem A, dużo lepiej. A teraz spokojnie. Nie stracimy żadnego życia. Za dużo tu tych. Czy oni nie przesadzają z tymi telefonami? No, oczywiście. No, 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 no. O, właśnie, o to mi chodziło. Zostawcie mnie, zostawcie mnie. Wy i wasze młotki. Ta, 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 ta. No tak, jasne, że... Przecież nie nazywałoby się... Spróbujcie to zrobić. Hihi. I to jest to, co Mario lubi najbardziej. Ostre, pikantne grzybki. Doprawiane jakimś jeszcze bardziej płomiennym kwiatuszkiem. Bo przynajmniej proszkiem z tego kwiatuszka. Wiecie, różne zioła takie do wciągania. <clears throat> Oczywiście można pochłaniać to w dużych ilościach. Dobra, już się zamykam. No tak, dawno nie pływaliśmy.
Szkoda, że życia nie dostaje się też za punkty. Aha, jak zwykle zdziwione ryby. A ty co, teraz będziesz mi tak opadał? Nie, za dużo was, za dużo was! A sztuż to... Trochę mi akurat ta melodia trochę mi nie pasuje do Mario. Taką melodię to bym się bardziej spodziewał usłyszeć, nie wiem, w cyrku, w wesołym miasteczku. A niekoniecznie w miejscu, w którym pływam z jakimiś... z niewiadomego powodu... No. Wystraszonymi rybami i mątwami, które też nie mają większego powodu, żeby mnie ścigać, ale tak to robią. Ty, pobiję swój rekord chyba. Tyle poziomów bez skuchy. Może nawet mi się uda dojść do kolejnego... <gasps> Czy wy to widzieliście? <gasps> No normalny szok. Jedziemy dalej. O! Żółwik. Więcej żółwików. Juhu! Tak, teraz monety to mi są potrzebne jak nigdy. Oż ty ryba, no. Ale nie szkodzi. To by było na tyle. Wiecie, że będę miał lęki nocne przez ten dźwięk. No. Lęki nocne może nie, ale spazmy na pewno. Nie, nie, nie. Nie, nie zrobię tego. Nie będę się denerwował. Przestałem się denerwować na tą grę. Przecież to ile razy można. Kutwa. Uff. Dzięki za obejrzenie trzeciego odcinka serii Let's Play Zagrajmy Retro Game NES. Komentujcie, subskrybujcie, podenerwujcie się na tą grę za mnie, żebym ja nie musiał. No i nic. Zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka. Kiedy tam wyjdzie, mam nadzieję, że jak najszybciej. To tyle. Trzeba kończyć. Ale najpierw... Na razie i cześć.